Witam w kolejnym odcinku naszego cyklu rekomendacji kulturalnych klubu Panoptikum. Opublikowana w 1963 roku w Wielkiej Brytanii powieść Ze śmiertelnego zimna to trzecia w karierze i pierwsza, która odniosła sukces książka Johna Le Carré. Powszechnie uważa się ją również za największe dokonanie autora. Dzieło to natychmiast zdobyło uznanie krytyków, a po latach zostało ogłoszone przez tygodnik Publishers Weekly najwybitniejszą książką szpiegowską wszechczasów. Tak naprawdę jest jednak historią pełną cieni i dwuznaczności, podejmującą na przykładzie wojny wywiadów temat walki dobra ze złem, Zachodu ze Wschodem. Lecz mimo faktu, że mamy środek zimnej wojny, autor wyraźnie wyłamuje się z obowiązującej wówczas konwencji, mniej więcej porówno rozkładając akcenty dotyczące wątpliwych moralnie działań podejmowanych przez obydwie strony. Ze śmiertelnego zimna należy niewątpliwie uznać za rzadki przypadek udanego połączenia fascynującego zimnowojennego thrillera ze złożoną psychologicznie powieścią, w której nie brak wszechwładnych i cynicznych decydentów, ale też pełnych poświęcenia i oddanych idei agentów, nie wahających się w imię wyższych celów przed złożeniem na szali własnego życia. John Le Carré nie bez kozery uznawany jest za najwybitniejszego w historii autora political fiction. Stawia wszak ważkie pytania dotyczące moralnej kondycji dwudziestowiecznej cywilizacji oraz poddaje w wątpliwość zasadność poczucia wyższości cechującą zazwyczaj ludzi utożsamiających się z zachodnim systemem wartości. Aby sprawa była jasna, należy dodać, że pomimo łatki literatury szpiegowskiej, Ze śmiertelnego zimna niewiele ma wspólnego z książkami Iana Fleminga i przygodami Jamesa Bonda, gdyż jest to dzieło o zupełnie nieporównywalnym ciężarze gatunkowym. Myślę, że gdyby Franz Kafka napisał powieść szpiegowską, mogłaby ona przypominać Ze śmiertelnego zimna. Mówiąc dosadniej, John Le Carré uczynił dla powieści szpiegowskiej to, co Raymond Chandler dla kryminału. Wyniósł ją do rangi sztuki. Jak już jednak wcześniej wspominałem, mimo poważnego podejścia do tematu, książka została doceniona nie tylko przez krytyków, ale i czytelników. Już w roku jej ukazania się została ona nagrodzona Złotym Sztyletem, czyli nagrodą dla najlepszej powieści Stowarzyszenia Pisarzy Literatury Kryminalnej. 2 lata później dostała także nagrodę imienia Edgara Allana Poe, a w 2005 roku otrzymała Sztylet Sztyletów, jedyny taki tytuł w historii, dla najlepszej książki spośród 50, które zostały do tej pory nagrodzone.
W końcu również w 2005 roku magazyn Time uznał ją za jedną ze 100 najlepszych anglojęzycznych powieści wszechczasów. Natomiast za najlepszy w Polsce przekład ze Śmiertelnego zimna uchodzi ten pochodzący z 1986 roku. Wyszedł on spod ręki samego Roberta Stillera, słynnego poligloty i niezrównanego tłumacza. Teraz kolej na muzykę. Wybitni muzycy to ci, którzy oprócz znakomitego opanowania warsztatu nieustannie pogłębiają eksplorację instrumentu, którym się posługują. Cechuje ich przy tym wysoki stopień wrażliwości i wyobraźni, które sprawiają, iż instrument wydaje się mieć praktycznie nieograniczone możliwości, stając się tak naprawdę narzędziem do transfiguracji wewnętrznych stanów twórcy na materię dźwiękową. Dokładnie takim przypadkiem jest nagrywający pod nazwą Seabuckthorn Anglik Andy Cartwright, którego 10. już album zatytułowany Crossing chciałbym dzisiaj zaprezentować. Cartwright, posługując się gitarą rezofoniczną, wydobywa z niej za pomocą smyczka całą paletę post-rockowych, ambientowych i psychodelicznych dźwięków. Mimo że album cechuje duży stopień abstrakcji, wyczarowywane przez Cartwrighta dźwiękowe pejzaże sprawiają, że po prostu nie sposób odmówić mu piękna. Mam również nieodparte wrażenie, że świetnie sprawdziłby się jako alternatywna ścieżka dźwiękowa do Pewnego razu na Dzikim Zachodzie Sergio Leone. Kiedy już się nam wydaje, że nic nie jest nas w stanie zaskoczyć, pomysłowy Anglik zachwyca nas kolejną zadziwiającą kompozycją, utkaną z osobliwych barw, brzmień i dźwięków świadczących o geniuszu artysty. Ilość powstających nieustannie gatunków muzycznych sprawia, iż zapewne można by podjąć próbę podporządkowania Crossing do jednego z nich. Ciężko jednak wysłuchawszy go przyjąć do wiadomości, że to album nagrany tylko za pomocą gitary. Andy'emu Cartwrightowi po raz kolejny udało się stworzyć niezwykłe dzieło. Po raz kolejny udowodnił, jak wspaniały efekt można osiągnąć, jeśli doskonale wiesz, czego szukasz i jak się do tego zabrać. Filmem, o którym chciałbym dzisiaj opowiedzieć, jest debiutanckie dzieło Panosa Cosmatosa Beyond the Black Rainbow. Ten pochodzący z 2010 roku obraz kanadyjskiego twórcy o greckich korzeniach to jedno z najbardziej zdumiewających filmowych doświadczeń, z jakim miałem okazję zetknąć się w ostatnich latach.
Większość filmowej fabuły rozgrywa się w tajemniczym instytucie, w którym najwyraźniej przeprowadzane są enigmatyczne eksperymenty, o których poza wrażeniem ogólnego niepokoju niewiele da się jednak powiedzieć, gdyż, jak już mówiłem, wszystko spowite jest aurą tajemnicy i niedopowiedzenia. Reżyser wyraźnie nawiązuje do estetyki kina science fiction lat 80. i to zarówno od zachwycającej strony wizualnej, jak również wyśmienitej ścieżki dźwiękowej, opartej na analogowych, elektronicznych brzmieniach zespołu Sinea Caves, która prezentuje się niczym zagubiony album Tangerine Dream z okresu, w którym grupa ta nagrywała takie arcydzieła jak Phaedra czy Rubicon. Myślę, że w zamyśle reżysera obraz i muzyka miały odgrywać równorzędną rolę i tak jest w istocie. Fabuła jest szczątkowa, niemniej film wywołuje tak hipnotyzujące wrażenie, że w trakcie seansu trudno od ekranu oderwać wzrok, a całość ogląda się niczym dwugodzinny teledysk. Beyond the Black Rainbow to filmowe doświadczenie, którego nie sposób opisać, lecz z pewnością nie wolno przegapić. Gorąco polecam i żegnam się z Wami. Do następnego spotkania.